Kupiłem nam picie. Którą chcesz, brzoskwiniową czy cytrynową? O, Nestea! W puszce? Co, w puszce to dużo lepsza. Specjalnie szedłem do Żabki, bo tylko tam są. Edycja limitowana. Także stwierdziłem, że trzeba korzystać, póki są. Nie wiem, o co ci chodzi. Ja mam z taką półlitrową puszką same dobre skojarzenia. Cicho, słuchaj. Teraz to nawet mi się zachciało pić. Dźwięk dla moich uszu. No i taka puszka to praktyczne. Naraz weźmiesz, wypijesz i wyrzucisz. Że ty się potem modlisz nie wiadomo ile nad tym piciem. Chyba nawet nie muszę wspominać, że z puszki lepiej smakuje. No i jak idziesz po mieście z taką otwartą puszką, to się czujesz tak jak main character grający w teledysku. Co? No, właśnie tak. No dobra, daj też oko citronę. Cytrynową? Proszę bardzo.
Miałeś rację, sztos.
Ojciec zawsze ma rację. Między mną a moją siostrą jest 7 lat różnicy. I ona nie rozumie naprawdę wielu moich decyzji zakupowych. Ale po zobaczeniu tych zakupów to już naprawdę zapadłaby w śpiączkę. Zacznijmy lajtowo. Taka torebka, kontrowersyjna, bo w ankiecie na Instagramie zebrała same minusy. Moja siostra boomerka, no offense, jesteś cool boomerką, powiedziałaby, że wygląda jak wyciągnięta z szafy babci i w życiu by jej nie ubrała. Ale to jest jeszcze nic. Przygotujcie się! Taki pas. Ja wam to zaprezentuję. To się nosi tak, kochani. Ciach. Mój chłopak powiedział, że to jest pas bokserski. Zwał jak zwał, ale mi się podoba. <laughs> Daria zeszłaby na zawał! Jeszcze jej nie pokazywałam, że go kupiłam. Siostro, jeśli to oglądasz, dawaj recenzję w komentarzu. No a tego to chyba nawet nie muszę komentować. Moja mama, siostra, babcia, nieważne. Nikt nie zrozumiałby przypiętego gnoma do torebki. Noszonego przez dorosłą dziewczynę. Poważną studentkę. Pozostawmy to bez komentarza. Jeśli moja siostra to ogląda, to mam nadzieję, że jeszcze oddychasz.
To będzie najbardziej randomowy haul zakupowy w historii tego kanału. W tej paczce może być wszystko. Zamawiałam to ze stronki, do której totalnie nie mam zaufania. To było już tak dawno, że nawet nie pamiętam, co tu jest. Sprawdźmy, co ja najlepszego zamówiłam. Pachnie Chinami, nie obrażając Chin. Rzecz numer 1, wytyfy. Nie mam pojęcia, co to mogło być. Zabezpieczone chyba nieźle. Wiem. <laughs> Jak wiecie albo i nie, ja jeżdżę totalnie starym autem, takim gratem zupełnym. I on ma takie przydymione lampy, jakby jakiś emeryt nim jeździł 50 lat. To jest płyn, który ma sprawić, że te lampy znów będą błyszczeć. Jestem pewna, że to nie zadziała. Ale zamówiłam. Dalej jest tylko gorzej. This. Jako największa fanka chipsów na świecie marzyłam o tym sprzęcie, odkąd dowiedziałam się, że istnieje. Zgrzewarka. Jak otworzycie chipsy, to żeby wam nie wyschły, możecie je sobie tym zgrzać z powrotem. To nawet brzmi tak badziewnie, że jestem pewna, że nie działa. I nie ma baterii. Instrukcja jest po chińsku, ale ogarniemy. Dalej mikrofon. Tutaj wykazałam się dużą dozą zaufania, ale opinie były na tyle dobre, że stwierdziłam, że spróbuję. A nuż wprowadzi jakość dźwięku w moich filmach na wyższy poziom? Coś mi się nie wydaje. Ale może? Zobaczymy. Ale tak można sobie nawet przyczepić do koszulki. Fajne.
Akurat jak robiłam to zamówienie, to miałam zakwasy i ubzdurałam sobie, że niezbędnym do życia będzie mi to. Masażer do mięśni. Czy coś. To powinno być takie małe. Ostatnia rzecz. Mały, słodki termos. Znaczy, chciałam, żeby to był termos, ale nie wygląda zbyt solidnie. To jest chyba plastik. No wrzątku do tego chyba nie naleję. Trochę fail. Bądźcie ostrożni, jak zamawiacie rzeczy z Chin.
Mamo, bo ja mam w czwartek wycieczkę.
No to kup sobie jakiś prowiant.
Dobra, to ja bym wzięła to i jeszcze to i to.
Dziecko, jak ty daleko jedziesz?
O, daleko.
Czyli?
Pani powiedziała, że 40 kilometrów.
To nie jest daleko.
Ale musi mi starczyć na całą drogę. Poza tym muszę mieć więcej od Asi, a ona zawsze ma najwięcej słodyczy. I nikt ze mną nie usiądzie, jak nie będę miała dużo.
No dobrze, to weź.
Ej, Aga, siadamy razem w autobusie? Wiesz co, ja już się umówiłam z Tosią. No jak chcesz. Ja mam cały plecak słodyczy. W sumie raczej się nie obrazi. Zresztą i tak chciała mi zająć miejsce przy oknie. A od korytarza siedzieć nie będę. W sumie to ja też bym chciała siedzieć przy oknie. Ty masz inne walory. Usiądziesz, gdzie tylko będziesz chciała. Dobra, to co macie? Bo ja nie chcę się chwalić, ale mam zacny asortyment. O kurczaki. Asia, co ty masz?
Zozole, kwaśne muchy.
Coś jeszcze?
Ale po co mi więcej? Jedziemy tylko 40 kilometrów.
No nie popisałaś się. Aga, mi mama spakowała kanapki.
No to już wiem, czemu ze mną siedzisz.
Antek?
Ja wziąłem chipsy. Ale chipsów nie wolno w autobusie. Proszę mi je oddać.
Biedak. No to patrzcie, co ja mam. Również kwaśne muchy, farbujące język. Zozole Sticks w kolorach tęczy.
Wow.
I masę innych rzeczy.
Nigdy nie widziałam tyle słodyczy w jednym miejscu.
Nie bój nic. Spokojna twoja rozczochrana. Każdy z was może mieć tyle słodyczy, bo Zozole organizują loterię.
Co?
Normalnie. Od 1 września do 30 listopada tego roku. Każdy, kto kupi produkt Zozole, może wygrać. I to nie byle co. Wypłatę 50 zł z bankomatu Blikiem. Wiecie, ile słodyczy możecie mieć za 50 zł? I zozolowe bluzy. Każdy z was może je mieć. A na www.promocjazozole.pl sprawdzicie, czy wygraliście.
Mów do mnie więcej, królowo słodyczy.
O, chyba wysiadamy.
No nie!
Spokojnie, w drodze powrotnej opowiem wam więcej.
Sytuacje z życia mojej rodziny, które brzmią jak totalna ściema, ale wydarzyły się naprawdę. Zaczynamy z grubej rury. Mój tata odciął sobie kiedyś palec. Nie, że się skaleczył nożem smarując kromkę masłem, tylko normalnie odciął sobie palec piłą łańcuchową. I nikt mi w to nie wierzy, bo ten palec udało mu się przyszyć. Ale co się należał w słoiku z lodem, to jego. Generalnie niezła fabuła. Numer 2. Mojej siostrze kiedyś strzelił fajerwerk w nogę, dlatego teraz mega boję się fajerwerków. Wystrzałowy Sylwester. Ała. Jeżeli chodzi o mnie, to zapomniałam o swoim egzaminie ósmoklasisty. Jest to dosyć ważne wydarzenie, które decyduje, czy się dostaniecie do liceum, ale jakoś tak mi umknęło i pojechałam sobie na zawody do Czarnogóry. Wychowawczyni była w niezłym szoku, jak mój tata się zapytał, kiedy jest drugi termin. A ona, że nie ma, to jest jak matura. Na szczęście udało się dla mnie skołować wcześniejszy transport i wróciłam autokarem z Czarnogóry prosto na egzamin z Polaka. Czy zdałam go na 96%?
Oczywiście, że tak. No i elegancko. Mój tata regularnie gra w paradokumentach. Kiedyś Naruciak na YouTubie oglądał nawet jego odcinek. Dlaczego ja, trudne sprawy, na ratunek 112? Dosłownie grał we wszystkim. Ludzie mają różne hobby, ale nikt mi nie wierzy, jak to mówię. Jesteśmy całkiem specyficzną rodziną.
Czym dziś zaskoczy mnie CKE? Gofry. Mój pies ostatnio wpierdzielił gofra. Następnego dnia myślałam, że mu dupę. Dobra, nieważne. Dawajcie następne. Dostęp jest broniony hasłem. A co, ja jestem hakerem? Żeby hasła zgadywać? W ogóle to jest chyba nielegalne. To na pewno test na uczciwego obywatela. Nie dam się. Marta układa książki. No dobra, układa to układa, po co drążyć temat? Ja mam lepsze pytanie. Czy na tej półce znalazło się It Ends With Us? Bo jak nie, to ja tego nawet nie liczę. Plan miasta. Jaka jest odległość między dworcem a galerią? Za dużo. W Poznaniu normalnie jest galeria na dworcu i nie trzeba żadnych odległości liczyć. Nie wiem, dawno C nie było, to to strzelę. W urnie jest 18 kul. Czy ktoś może mi wreszcie wytłumaczyć, o co chodzi w tych zadaniach? Co robią kule w urnie? Chyba nigdy tego nie zrozumiem. Pociąg przebył ze stałą prędkością. Dobra, to jest nieważne. Ważne, czy wjechał na dworzec w Poznaniu i ma na miejscu galerię. Bo jak jechał do miasta z poprzedniego zadania, to jest szansa, że jechał pusty. Czyli mogli odwołać. Gdzie tu jest odpowiedź wcale nie pojechał? Dziękuję, wychodzę.
Jestem rozpieszczoną influencerką. To oczywiste, że nie radzę sobie w życiu. Nie umiem ugotować praktycznie nic, nawet naleśników. A bardzo mnie to irytuje, bo kocham naleśniki. Ale pojawił się dla mnie ratunek. Napisała do mnie na Instagramie babeczka, która razem z mężem prowadzi firmę, która zajmuje się sprzedawaniem naleśników w proszku. I mają wersje normalne, bez laktozy, truskawkowy i czekoladowy. Truskawkowe naleśniki, musimy to przetestować. Niby wystarczy wlać wodę i wymieszać. Pachnie truskawą. Teraz wstrząsnąć. Jest totalnie różowe. Rozgrzewamy patelnię. Jest ogień. W ogóle myślałam, że to wychodzi drożej, a taka butelka kosztuje tylko dychę. Jak to się sprawdzi, to będzie mój game changer. No ale nie mów hop. Wlewamy olej. Siup. Trochę. Chwila prawdy. Patrzcie! To jest różowe. Tak totalnie różowe. Pachnie truskawkami, jak to smażę, nie mogę. Nie patrzcie na formę. Pierwszy naleśnik jest zawsze do wyje. Wiadomo. Druga próba. Proszę, wyjdź ładny. Chcę zrobić ładne zdjęcie na Instagrama. Mam nadzieję, że nie jest surowy. Ej, dojechany. Czuć tę truskawę nawet. Matko, przecież z nutellą to będzie sztos. Smażenie zakończone, piękne różowe placusie na stole. Specjalnie na tę okazję wczoraj kupiłam nutellę, bo wiadomo, że jak placusie, to tylko z nutelką. Zawijamy i próbujemy. Bardzo obiektywna recenzja. Ja byłam pewna, że z tą całą truskawką to będzie scam i że to będą po prostu różowe placki, ale w ogóle nie będzie czuć tej truskawy. A ja uwielbiam jeść naleśniki z nutellą i dżemem razem. Tutaj mam samą nutellę, ale ten dżem już jest niepotrzebny, bo tak czuć tę truskawkę. Matko, jakie to jest świetne! Mega sztosik. Odkrycie roku, giga polecanko. Cheers!
Nie umiem się zdecydować, musisz mi pomóc wybrać. W obydwu fenomenalnie. A jakbyś już musiał wybrać? No ty we wszystkim wyglądasz ładnie. Dobra, stara, mam dwie opcje. Pierwsza, cheerleader i druga, pirat.
Szczerze? Oba wyglądają jak z seks shopu. Jezu, możesz chociaż raz być poważna? Mam problem. O, widzę. I to poważny. Dobra, a tak poważnie. Jak nie chcesz reprezentować gorących piratek z twojej okolicy, wybrałabym cheerleaderkę. Wciąż boję się, że mój oparzony palec trzeba będzie amputować, więc spróbujmy się pogodzić z tą myślą. Jakie widzę plusy w odcięciu mi palucha? Numer 1, tańsze paznokcie. Nie widziałam co prawda w cenniku żadnej stylistki takiej informacji, że 9 palców zrobi taniej niż 10, ale myślę, że jest to do dogadania. No, materiałów schodzi mniej, nie? Jeden palec mniej do oparzenia mi zostaje. Wiecie, minimalizuje ryzyko wypadku. No bo statystycznie łatwiej jest zrobić sobie coś w palec, jak ma się ich 10, niż jak ma się 9. No nie powiecie, że nie. Content. No, jakoś trzeba się pocieszyć, tak? A nagram filmik z rekonwalescencji, może pójdzie w viral. Kolejny plus, łatwiej będzie mi wybrać palce, które włożę do kuli do kręgli. <laughs> Nie wiem, ja mam zawsze rozkminę, które palce powinny iść do tej kuli. A jak serdeczny odejdzie, to nie będę się przejmować, bo nie będę miała wyjścia. <laughs>